Charakterystyka techniczna pojazdu. Długość pojazdu to odległość między skrajnym punktem przodu pojazdu a skrajnym tylnym punktem pojazdu. Szerokość pojazdu to odległość między skrajnymi punktami poprzecznymi pojazdu, wliczając w to lusterka, lampy czy kierunkowskazy. Wysokość pojazdu to odległość między płaszczyzną jezdni a najwyższym punktem pojazdu nieobciążonego. Rozstaw osi to odległość między środkiem przedniego a tylnego koła. Rozstaw kół to odległość między punktami styku z powierzchnią jezdni środków bieżnika kół tej samej osi. Prześwit to odległość między najniżej położonym punktem samochodu a nawierzchnią drogi. Głębokość brodzenia to możliwość przejazdu przez wodną przeszkodę, nie uszkadzając silnika. Kąt natarcia to kąt między płaszczyzną jezdni a płaszczyzną styczną przednich kół. Kąt rampowy to suma kątów między płaszczyznami stycznymi przedniego i tylnego koła a najniższym punktem nadwozia. Kąt zejścia to kąt między płaszczyzną jezdni a płaszczyzną styczną do kół tylnych. Kąt przechyłu bocznego to kąt, w którym jest możliwość jazdy po powierzchni pochyłej. Masa własna pojazdu to masa pojazdu wraz z paliwem, płynami, olejami, bez kierowcy i pasażerów. Dopuszczalna masa całkowita pojazdu to masa pojazdu dopuszczona do ruchu publicznego. Maksymalna masa całkowita to maksymalna masa pojazdu ustalana przez producenta. Ładowność to różnica między maksymalną masą całkowitą a masą własną pojazdu. Ładowność dopuszczalna to różnica między dopuszczalną masą całkowitą a masą własną pojazdu. Prędkość maksymalna to prędkość, jaką pojazd osiąga na prostej drodze na odległości tysiąca metrów. Promień skrętu samochodu to promień, jaki potrzebuje pojazd do zawrócenia kierunku jazdy. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę to czas, który pojazd potrzebuje do osiągnięcia stu kilometrów na godzinę od startu. Średnie zużycie paliwa to zużycie przez pojazd paliwa na dystansie stu kilometrów w cyklu mieszanym, miejskim, jak i poza miastem.